Każdy szuka spokoju i jestem tu, by pomóc ci go odnaleźć. Gotowy? Czasami życie daje nam w kość i to normalne, że potrzebujemy odpoczynku. Zamknij oczy i weź głęboki oddech. Wyobraź sobie miejsce, gdzie zmartwienia znikają jak śnieg na wiosnę, a zostaje tylko spokój. Poczuj delikatny delikatny uścisk spokoju, który cię otula. Z każdym oddechem uwolnij stres i zaproś spokój. Pamiętaj, zasługujesz na odpoczynek i regenerację, jak po dobrym spacerze po Łazienkach. Nie jesteś sam. Razem znajdźmy chwilę wytchnienia, jak filiżanka ciepłej herbaty w jesienne popołudnie. Dziękuję, że wybrałeś się ze mną w tę spokojną podróż. Wróć, kiedy tylko będziesz potrzebował chwili wytchnienia. Dbaj o siebie.